Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku Stumble Guys. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zagram sobie fajne jakieś bitewki na pewno, ale najpierw wybierzemy sobie, o, jaka ta, Roxy, ciekawe, dobra, nie grałem tą postacią, zagram sobie, że tak powiem, panią z kiteczkami, ale jaki ma normalnie tutaj serce na tym, o rany, jakie tatuaże, to taka jakaś bojowa dziewczyna. No dobra, co my tu mamy w tych wydarzeń fajnych? Kółeczko nie będę odbierał, bo wiadomo co będzie. Zresztą, <laughs> no, wezmę sobie, odbiorę za żetoniki na pewno. Ale tak, z wydarzeń, moje jest moje ulubione nie spadnij, czyli Space Drop. Od razu sobie odpalę, co tam na Space Dropie. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Na razie dwa razy Honey Drop, a później Space Drop, także mam nadzieję, że dojdę do tego Space Dropa. O! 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 A nie, inna mapka jest. O, jak ja dawno tego nie grałem. To jest fajna mapka, słuchajcie. Znacie tą mapkę? Dobra. Tu sobie, że tak powiem. Hops. To mam taki sposób na przechodzenie tego. Już tam pospadali. Zostało 16 osób. No i wystarczyło, słuchajcie, przetrwać, żeby mnie żadne pola nie wciągnęły. I doszliśmy do kolejnego etapu. Czy teraz będzie ta sama mapa? Jej, jak ona będzie ta sama, to super. No i zaczynam, pamiętam swoje początki, to na tej mapie to <laughs> ginąłem od razu. Ale tu trzeba po prostu rozkminić było, jak to przechodzi. Tak, będzie ta sama mapa. Chociaż? No, będzie ta sama mapa. Dobra, okej. UFOMG. UFOMG, dobra, zobaczymy. Jak widzicie, jak to przechodzę, to możecie sobie, że tak powiem, wykorzystać. Na początku czekamy, aż tutaj platformy przejadą. Dobra, tutaj to klocek przeszkodził. Dopiero w momencie, kiedy właśnie się zaczyna opuszczać, wskakujemy sobie na tą platformę i przesuwamy się tu do początku. I teraz próbujemy nie spaść. Prawie by mi się to nie udało, ale na szczęście ktoś odpadł szybciej ode mnie. No, trochę ten... Trochę to pole, że tak powiem, mocno wciskało mnie w ziemię. Dobra, czy będzie ta sama mapa? <laughs> Ta, będzie ta sama mapa. Nie, Space Drop, no właśnie, jest Space Dropik. Dobra. UFO i Space Dropik.
Ja sobie, że tak powiem, o tak. Są te... Ja tu mam tak, że sobie, że tak powiem, tutaj o, pozbieram poszczególne te klocki. O, ktoś mi tu zabrał klocka. Dobra. A, teraz źle zrobiłem. No dobra, to już jest po mnie. W tym momencie przegrałem. Tak. Słuchajcie, to był błąd. No niestety, ale byłem blisko wygrany, bo tylko jedna osoba odpadła przede mną. Znaczy brakowało mi. No. Niestety. Dobra, ale byłem blisko i się nie udało niestety. Dobra, odbieramy nagrodę. Niech będzie coś fajnego, poproszę. Legendarne odłamki. Oj, dużo brakuje, ale Dimmer. Nie, taki sobie ten skinek. Zagramy jeszcze raz, ale najpierw Stumble Seekers. Co to jest za gierka? Stumble Seekers. Dobra, to są różne nerfy, jakie widziałem. No, na razie pani z kitkami mi przyniosła szczęście. Doszedłem do finału. Dobra, co tak długo dobiera? Tak, co my tu mamy? Okej, jest nerf. Jest nerf, czyli będą nerfy na pewno. Dawno tej mapki nie grałem. Tu sobie skoczymy. Czy ja mogę sobie tu skoczyć na ten... O właśnie. O, rozwalił mnie. No, długo, dużo strzelał. Dobra, odpadłem <laughs> niestety od razu. Od razu. Od razu. No, fajne jest to. Gramy, gramy. Jeszcze raz. Za szybko odpadłem. Niech będzie nerf. Poproszę nerfa. Nie no, tak nie mogłem szybko odpaść. W zasadzie miał przewagę nade mną pan, że tak powiem, ja wskoczyłem, on zaczął do mnie strzelać, a ja go nie widziałem. Także miał dwa strzały przewagi. No niestety, tak bywa. I co będzie? Dalej nerfy, okej, dobra. Nerfik. Tarczę by trzeba było wziąć. Najlepiej by było tarczę wziąć. Gdzie tu są przeciwnicy? Tu są przeciwnicy. Dobra. Tutaj się jest. O, przeszedłem, dobra. Tutaj był ktoś jeszcze, chciałem go, że tak powiem, rozwalić, a tu za mną leciał, już widzieliście? Aha, aha. Dobra, zostało 16 graczy. Kolejny będzie też nerf.
To ma bardzo duże znaczenie tutaj w tej grze akurat, w nerfie, gdzie się, że tak powiem, w początkowej fazie znajdujemy. Bardzo duże ma znaczenie moim zdaniem, nie? Bo jak w jakimś miejscu takim oddalonym, gdzie jest ściana za plecami, nie tak jak ja byłem teraz, że byłem na środku mapki, no to mamy ułatwione zadanie. Ale jest teraz mniej osób, nie mam tu nikogo. Tu jest kolega jakiś. Ten, co mnie chciał rozwalić, widzicie? Dobra, rozwaliłem go. Mam lepszą broń i tarczę. Nie, życie w sumie. Tutaj jest ktoś. Jest żytko. Życie. Zabierzemy, żeby nie miał ktoś. Dobra, załatwiłem go i przeszedłem do finału. Okej. O, nawet ma ktoś takiego skina jak ja tutaj. Ciekawe. Zgapił. I co teraz będzie? Następna mapka, też nerf, tylko na innej mapie. Elimination Base. Wyeliminuj graczy. No teraz trzeba walczyć z innymi. Tarcza jest. <gasps> Jak dobrze, że jest tarcza. Na wprost. Dobra. O, załatwi mnie tu z boku ktoś. A, jeszcze jestem. Dobra, jestem na drugim miejscu. A, czyli tu jest do iluś wygranych. Dobra, skakujemy do góry, bo chcemy życie. Dobra. Jestem na trzecim miejscu. Tarczę, tarczę, potrzebuję tarczę. Tu jest pistolet. Ach, nie wskoczyłem tam, muszę tam wskoczyć. Gdzie tu było wejście? Nie pamiętam, gdzie było. Tu jest wejście, dobra. Pierw broń, lepszą broń. Poproszę i tarczę. Gdzie są przeciwnicy moi? Tam są. Dobra, tarcza, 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 tarcza. Dawaj tarczę. Mam. Tarcza! Mało życia. Słuchajcie, mało życia. No.
Oj, załatwił mnie. Dobra, ale mam drugie miejsce, więc nie jest źle. Czy ja mam dalej broń? Tą samą, czy nie? Ach, nie wskoczyłem tutaj. Tam jest tarcza, tarcza. Tarcza. Dobra, mam 5 kili, 2 razy zgony. Tam jest ktoś z tarczą. Nie. Dobra, załatwiłem gościa. Ej, wygrywam to na razie. Aj, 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 zginę. A. Jeszcze dużo jest czasu. Czy tutaj jest wejście? Dobra, będzie pistolet. Muszę wziąć lepszą broń. Ach, nie ma pistoletu, jest ten. Tam też jest ten. Życie tylko. Okej. Kolega dostał hita w głowę. Ach, załatwił mnie. A, mam drugie miejsce. Okej, to jest życie. Oj, załatwił mnie. 30 sekund, nie dam rady. A, chyba, że teraz jeszcze coś... Dobra, jestem pierwszy. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Zostaw mnie, zostaw mnie. Dobra, jest tarcza. Najważniejsze, żebym nie zginął i wygrałem. Mam 10 kili. Wystarczyło mi 10 kili. 2 kile miałem przewagi, więc... Wow, udało mi się. <laughs> Dobra, nerf jest fajny, lubię, ale nie miałem jakichś trudnych przeciwników, tak mi się wydaje przynajmniej. Pierwsze miejsce. Dobra, i teraz tak, chciałbym zagrać na pewno to jeszcze. Zobaczymy, czy dostaniemy UFO, czy Honey Drop, czy jakąś inną grę.
UFO, UFO, może UFO dostanę. UFO fajne jest. Nie, będzie... A jest, UFO, okej. Ekstra. Także jeszcze raz spróbujemy na moją technikę przejść. Czyli czekamy sobie tu na tej platformie. Niech się, że tak powiem, tu możemy rzucić to. Teraz oni tu powskoczyli, zobaczcie. A to tak naprawdę trzeba skoczyć tu na koniec. No i już poginęli od razu, poginęli. Dobra. Lecimy kolejną. Też będzie UFO. A nie, o, Honey Drop, o, to coś nowego. No, Honey Drop ludzie potrafią grać. Ale sobie tu, że tak powiem, tak sobie zrobimy. Poutrudniać innym. No właśnie, tu nikt nie chce. Dobra. Udało mi się. Jestem w ósemce. Także teraz będzie Space Drop. Dobra, mam nadzieję, że się uda wygrać. Dobra, i teraz trzymajcie kciuki. Możecie też dać łapkę w górę. Mamy tak, hop, na platformę do góry. Tu mamy jedną taką, którą możemy odbić się. Dobra, to chyba spróbuję wyżej wskoczyć. Nie udało mi się, ale tak to zrobiłem. Ojeju, ojeju. Ale chyba rzucił ten kółko i... Dobra, jestem trzy osoby już odpadły, ale nie mam dalej gdzie skakać niestety. To jest problem. Dobra, ryzykuję.
Nie mam gdzie. Dalej, ostatnie 4 pola. I dwie osoby zostały. Tu już nie wskoczę, żeby nie wiem co. Dobra, muszę gdzieś tutaj na niższy poziom. Teraz skoczymy sobie wyżej, słuchajcie. O, tu skoczymy. Dobra, zobaczymy, gdzie nas przeniesie. Nigdzie nas nie przeniesie. Okej. Dobra, słuchajcie, jesteśmy tu. Gdzie mamy być? Jeszcze jedna osoba jest. Dobra, mam nadzieję, że to kolega popełni błąd. A ja sobie tu będę skakał góry. A tam skacze, widać go, nie? O, jest wyżej ode mnie, słuchajcie. O, to ja w takim razie pozabieram mu trochę tych pól, żeby nie miał gdzie skakać. Dobra, się tu odbiję do góry. I skoczymy sobie na to pole. Stąd na to. I tu mam jeszcze jedno. Czy ja tam dam radę doskoczyć? O! Może jak nie tak, to tak. O właśnie. Tam skacze kolega, zobaczcie. O rany, dobrze się trzyma, ale już nie ma gdzie skakać. Zobaczcie, tam się kończą pola. Ja skoczę na środek. Pozabieram trochę tych klocków tu na środku. No najtrudniej jest, powiem wam, trafić w te pole takie o, na tym, na obrzeżach. Ale go pozabieram te klocki sobie i koledze. Ojej, jej, ale się teraz spakowałem, nie mam gdzie. Dobra, musimy tak. Nie mam wyjścia. Dobra, na odbicie. I tu jest pole, gdzie mogę wskoczyć jeszcze jedno. Spadł na odbicie. Zabieram te platformy do odbijania. Mam nadzieję, że to pomoże jemu odpaść. Dobra, ja mam tu jeszcze jedną platformę, ale najpierw sobie zrobię, że tak powiem tak. No, ktoś popełni błąd w końcu, więc tu mam jeszcze dużo do skakania w sumie. <gasps> Nie! What? Nie trafiłem! Ale w topa! O rany, no słuchajcie, konik, jednorożec, czy co to jest? Wygrał. Niestety przegrałem. No cóż, dobry był przeciwnik, więc nie żałuję. Zająłem, że tak powiem, drugie miejsce. Całkiem przyzwoicie. Odbiorę sobie za to nagrodę kolejną.
I cóż, i mamy tu pana Gina? Co to jest? Co to jest? Al-Rahil, okej. Ciekawe. O, fajny skin, zaraz zobaczymy. O, czekajcie. Czy to jest legendarny w ogóle chyba, tak? O, legendarny. O rany. Fajnie to wygląda. Nieźle. Dobra, odbiorę sobie jeszcze tylko tutaj szybciutko. Mam jakieś misje. Będę mógł odebrać sobie żetony, widzę. 250. Och, mam punkty, żeby móc uzbierać sobie kolejną umiejętność, rozwinąć sobie. I dwa pudełka, to te dwa pudełka to sobie też odbiorę. Zobaczmy, co dostaniemy. Tu Gina, którego już mam i jakąś emotkę. O, tutaj. Aha, dobra. Otis, tak? Nie, Dimmer, przepraszam. Dimmer. Dobra, to jeszcze sobie odbiorę tu ze sklepu, ponieważ nie było kółeczka. O, mam odebrane, ale sobie odbierzemy zakup tutaj tego pudełka i zobaczmy, co dostaniemy. I niestety to będzie wszystko w tym odcinku. <laughs> No przed chwilą nią grałem, naprawdę. O rany, Roxy, Roxy, Roxy. Także pozdrawiam was serdecznie. Zostawcie proszę suba i łapkę w górę. No i co? I do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka. Pa, pa.